Dzisiaj opowiem Wam o bardzo ciekawym narzędziu, które nie jest narzędziem bezpośrednio stolarskim, ale bardzo fajnie można je wykorzystać w stolarstwie. Załóżmy, że macie kawałek drewna o tej średnicy w przybliżeniu, tak? Tutaj też widać, że nie jest to jeszcze idealny cylinder, gdyby to było dłuższe. Natomiast chcecie wykonać wazon o takim kształcie, ale trzeba go dopasować rozmiarem, czyli proporcjami do średnicy, jaką otrzymacie z tego materiału. Kombinowałem linijkami na różne sposoby, przykładałem je pod kątem prostym, linijkę do linijki, tak aby zmierzyć, jak ten odcinek właściwie będzie wyglądał, ponieważ trzeba zmierzyć zarówno te części wystające, jak i te części wewnętrzne, więc używałem kątownika, z drugiej strony przykładałem linijkę. Kombinowałem, kombinowałem, aż przypomniało mi się jedno narzędzie, które kiedyś zobaczyłem u kolegi i jest to średnicomierz. Proste narzędzie, dość tanie, ja używam jej jako wskaźnika. Można również kupić w lepszym standardzie. Oczywiście wtedy zapłacicie za ten standard, ale będziecie mierzyć dokładnie. Natomiast poglądowo ja uważam, że taki średnicomierz, in-, inna nazwa klupa, jest to narzędzie bardziej leśnicze, można spokojnie wykorzystać i jest wystarczające. Jak sobie zobaczycie, przykładamy, mierzymy, czyli tu mamy przykładowo punkt przegięcia krzywej, tak, maksimum. Mierzymy, że jest to dwieście czterdzieści dwa milimetry. Mierzymy sobie, ile ten wazon ma na końcu. Równie dobrze możemy zmierzyć, zaraz go potłukę, równie dobrze możemy zmierzyć jego wysokość i to wszystko możemy również zmierzyć na drewnie, czyli tu powiedzmy będzie średnica mniejsza niż po przetoczeniu dwieście czterdzieści mamy pięć, czyli powiedzmy dwieście czterdzieści nam wyjdzie, czyli jesteśmy powoli w maksie, tyle że to było przy odziamku, czyli już trzeba uwzględnić, że w długości nam się nie uda to wykorzystać w tym punkcie. Powiedzmy przeliczymy to sobie na dwieście i proporcją wyliczamy wszystkie wymiary, rozpisujemy i możemy wytoczyć taki element, jaki chcemy, ale ja również w stolarstwie zacząłem do różnych rzeczy używać tego narzędzia, naprawdę bardzo fajnie się nim mierzy, także gorąco polecam Was do takiego zakupu. Średnicomierz, klupa, jak zwał, tak zwał, ale warto go mieć w swoim asortymencie.